Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
Poznajcie Marka. Marek nam będzie tutaj ze Spitfire'kiem zaraz robił, w sensie już robi. Dzisiaj jest 7 marca i to jest Dzień Kobiet, z tego tytułu ja tu mam taką kobietę, no i tam coś robimy. Życzymy wszystkiego najlepszego i dobrego. Wygląda to na razie w ten sposób, cała jest rama ściągnięta, z tyłu tam stoi buda, zaraz to pokażemy, jak to wygląda. Pójdzie zaraz do piaskowania i będziemy kombinować ze składaniem tego. Patenty są tutaj ładne, kiedyś pokażemy. Także tym razem trzymamy kciuki za pana Marka. <laughs> Tak jest.
Mocno, mocno.
Dzisiaj mamy 8 marca, Dzień Kobiet. Tu jest pani kobieta.
Tak, mój dzień.
Tak. I co robimy w Dniu Kobiet? W Dniu Kobiet pani kobieta będzie rozkładać jedną część, ja będę pewnie rozkładał drugą część. Dostaliśmy cały zestaw zawieszenia od Marka, którego widzieliście na filmiczku, który nam, tak wcześniej, który nam rozkładał nasze całe autko.
Wcześniej?
W sensie oczywiście dół, resztę rozkładaliśmy sami, widzieliście. Natomiast mamy zawieszenie, musimy to zawieszenie rozłożyć. Mamy piastę, mamy hamulce tarczowe z przodu, mamy tyły. Tutaj nam przychodzi nasz resor, tutaj idzie do naszego bąbla z tyłu, drążki reakcyjne, no i oczywiście nasze kochane amory. Musimy to rozłożyć, bo większość tych części musi iść do piaskowania, więc tak będzie wyglądał nasz Dzień Kobiet.
Idealnie. Idealnie.
Dzisiaj mamy 14 marca, witamy w naszym skromnym warsztacie.
Będziemy dzisiaj wyciągać gumy z zawieszenia, żebyście nie skończyli tak jak my z takim czymś. Pokażemy wam bardzo fajny patent, który znaleźliśmy.
A na koniec części idą do piaskowania.
Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić w naszym pięknym warsztacie, jest ten oto... Nie podniosę. Także montujemy imadło i pokażemy wam zaraz, jak wyciągać sobie te gumy w sposób bardzo efektywny. Profesjonalny bank zrobiony, imadło założone, stół poprzykręcany do stołu. Jedziemy z rzeczą właściwą. Słuchajcie, większość gum jest najczęściej wepchana po prostu na siłę, na wahaczach, na drążkach reakcyjnych. Widzicie, te gumy są bardzo mocno wsadzone do tego, a czas im jeszcze do tego nie pomaga. Żeby się tych gum pozbyć, trzeba je najczęściej wybić. Jedną z fajniejszych sposobów na tego typu pracę jest imadło. Oczywiście musicie takie imadło posiadać, natomiast co się robi? Tutaj, jak widzicie, są jeszcze nawet ścięte śruby, bo nie dało się ich w żaden sposób wykręcić. Potrzebujemy jakiejś tulei, która nam się oprze, która będzie szersza niż guma, którą chcemy wypchnąć. Tak jak widzicie, ona siada w ten sposób, że możemy to pchnąć do tej przestrzeni. To jest jedna strona.
A z drugiej strony potrzebujemy na przykład śrubę od koła, tudzież jakieś inne metalowe części, które będą na tyle mocne, żeby nam tą śrubę wypchnąć. No i metoda jest mega prosta. Z jednej strony łapiemy sobie tuleję, z drugiej możemy sobie łapnąć śrubę, jak nam jest lepiej, tak lub tak. A spróbuję na przykład teraz w ten sposób, potem może ją odwrócę. Dociskamy sobie imadełko. Oczywiście nie jest to praca, która Wam poleci od razu i będziecie hop, hop, hura zrobieni. Nasze imadło nie do końca chce chwycić. O, pyk, pyk. To nie jest łatwa robota i nie idzie to zbyt, zbyt lekko, ale jak widzicie, jest to robota skuteczna. Proszę bardzo. Minutka z tutorialem i macie zarąbisty sposób, żeby pozbywać się waszych gum. Normalnie to robi za was mechanik. Dzisiaj macie ode mnie pojechanego mechanika tipa. Dzięki. Jak widzicie, metoda jest skuteczna. Wahacze górne, wahacze dolne, końcówki drążków już mamy zrobione. Nawet wasza dziewczyna to potrafi zrobić.
Piwa bym się napiła.
No.
<laughs>
Więc jak chcecie swoją dziewczynę wziąć do mechaniki, to każcie jej wyciągnąć gumy z wahaczy.
I dużo piwa.
W niektórych przypadkach imadło jest naprawdę nieodzowne. Tak w tym. Też ta sama metoda, którą pokazywaliśmy. Znaczy, no nie ma szans. Jak widzieliście, można walić młotem, można opalać palnikiem. Czasami to nic nie daje, po prostu czasami trzeba tylko i wyłącznie imadło. Jak ją cofniemy troszeczkę w tył, damy trochę mniejszą śrubę na nią i będziemy to ściskać razem. Także to jest dobry tip ogólnie na wyciąganie czegokolwiek. Dzisiaj macie szczęście, bo dzisiaj będą aż dwa tipy. Słuchajcie, jak macie tego typu układ, rzadko się obecnie zdarza, natomiast w starszych samochodach jest dość popularny. Macie sprzęgniętą tarczę hamulca z cokołem tak naprawdę, który trzyma dopiero wam koło i piasty.
Nie możecie go rozwalić, dlatego że tutaj, jak się przyjrzycie, jest już taka mała przestrzeń, dziura, którą mi się już udało uzyskać. Bo nie ma nawet jak tego wyciągnąć, tu macie przestrzeń, że nie możecie się o nic rozeprzeć. To jeden z fajniejszych patentów jest patent na śruby. Robimy w ten sposób, wkręcamy śrubę, blokujemy ją nakrętką, więc dzięki temu ona sobie nie lata luźno i obracając tą śrubę, dokręcając ją, tutaj tworzymy przestrzeń. Tak naprawdę. Jeżeli to się Wam zacznie obracać, oczywiście łapiemy drugim kluczem. Natomiast powoduje to, że wszystkie zarościałe części możemy ze sobą rozprzęgnąć. Jak się zobaczycie, to już tutaj nam się to ładnie rozchodzi. Za chwilę to powinno puścić. Pyk. O, elegancko. Proszę bardzo. Wszystko tutaj było na tyle chwycone, że żaden środek penetrujący, nie wiem, który macie, nie będzie w stanie do tego dotrzeć. W związku z tym patent na śrubeczki, patent numer 2, pojechany mechanik. Dzięki mnie zajdziecie daleko, w sensie na przykład do toalety.
Odkręcamy. Pewien element zawieszenia idzie nam całkiem nieźle.
Jeżeli zastanawialiście się, dlaczego mechanicy nie lubią robić z zawieszeniami, to może być dla Was odpowiedź. To jest wrzące. Ja nie jestem super siłaczem, nie? Ale jeszcze tak z 15.
Dzisiejszy dzień zakończony sukcesem. Udało się nam wyciągnąć wszystkie gumy z zawieszenia.
Mamy wszystko porozbierane z przodu, mamy wolne piasty, mamy całe zawieszenie de facto przednie rozebrane. Dzisiejszym zwycięzcą jest ten oto pręt, to jest rurka z rowera, tu dajemy siodełko, tu wkładamy do rowera. Dlaczego o tym mówię? Bo najprostsze triki najczęściej bywają najskuteczniejsze. Mam nadzieję, że te, które daliśmy Wam dzisiaj, też się Wam przydadzą, a w dniu jutrzejszym
Pościągamy sprężyny, będziemy bawić się z zaciskami, wszystko musimy porozkręcać.
i bębny hamulcowe. Dobra, jeszcze raz, czekaj. Czekaj, bo rurki zapomniałem, dobra.
A!
Tak, rurki. Jeszcze raz.